Dzisiejsze spotkanie jest bardzo ważne, ponieważ od niepamiętnych czasów frekwencja na naszym zjeździe jest 100-procentowa. Od ostatniego zjazdu ogólnego Stowarzyszenia Przewoźników Autokarowych dużo się działo. Pomagaliśmy stworzyć aplikację, która wspomaga kierowców za granicą. Bardzo dużo uwagi poświęciliśmy znowu na likwidację szarej strefy, czyli przewozu do 9 miejsc. Co najmniej od 10 lat problem przewozu osób mikrobusami do 9 miejsc jest coraz większy. W tej chwili udział w rynku przewozów busami do 9 miejsc jest trzykrotnie większy niż autobusami, albo i nawet większa jest krotność tego. My próbujemy cały czas z tym walczyć, żeby szara strefa i nielegalny przewóz został zlikwidowany. Jeśli chodzi o linię, to jest skala tak wielka, że naprawdę to jeżeli by te osoby z tych mikrobusów przełożył na miejsca w autobusie, to myślę, że legalny przewóz liniowy by prosperował bardzo dobrze i by płacił solidne podatki i producenci normalnych autobusów też by mieli duży rynek. Ważną też rzeczą i dużo uwagi poświęcamy ostatnio tematu Brexitu. Zorganizowane na naszą prośbę było spotkanie głównego inspektora z rządem brytyjskim i z Ministerstwem Transportu i uzyskaliśmy szczególne wyjaśnienia, no i pokazano nam, jak będziemy mogli prosperować na Wyspach Brytyjskich. Główny inspektor oczywiście wspomaga nasze wszelkie działania, próbuje rozwiązywać nasze problemy i dużą pomoc oferuje na rynkach zagranicznych, czyli jeżeli dzieje się krzywda przewoźnikom za granicą, to jest bardzo duża, silna reakcja i pomoc głównego inspektora transportu drogowego.
Problem chyba jest naszym największym przyjacielem, który każdego dnia w poniedziałek bądź w weekend się pojawia. To nie jest to łatwa branża. Branża transportowa jest jedną z najgorszych branż. Jeżeli się kończy problem z jednym tematem, zaczyna się nowy. Tu nie ma tak, że można sobie wziąć oddech 3-miesięczny. Cały czas trzeba walczyć.